Czy aparaty działają? A jeśli nie, to dlaczego nie działają? Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, protetykiem słuchu i dziś opowiem Ci o tym, czy aparaty słuchowe działają i jeśli nie, to dlaczego, i jeśli tak, to dlaczego. I to jest dosyć mm, prosty temat. I czasami rodzice, właśnie gdy dziecko otrzymuje aparaty słuchowe, są zaniepokojeni czy zmartwieni tym, że one nie działają. Czasami oczywiście od razu widać reakcję i widać, że jest wszystko super, ale właśnie, że no, dziecko nie chce nosić lub nosi, ale to w ogóle nie działa, nie reaguje i tak dalej. No i dlaczego to może się dziać? Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że aparaty wzmacniają dźwięk i jeżeli dziecko ma bardzo głęboką wadę słuchu, być może te aparaty nie będą dawały nam realnych reakcji dziecka. Czyli faktycznie jakiś dźwięk dociera do naszego dziecka, prawdopodobnie, ale może być na tyle niewielki jakby ten odbiór dźwięku, że dziecko nie odwróci nam się na swoje imię, czy nie zrozumie danego słowa i tak dalej, nie zareaguje. A być może w ogóle żadna reakcja nie wystąpi. Także po pierwsze, głębokość wady słuchu. Jeżeli mamy lekkie, umiarkowane niedosłuchy, to z pewnością będziemy mieli naprawdę świetne efekty, ale jeżeli mówimy o tych głębokich niedosłuchach, możemy mieć efekty, możemy mieć bardzo dobre efekty, średnie, ale może też tych efektów takich widocznych nie być. Ale i tak nosimy te aparaty słuchowe, żeby na przykład stymulować nerw słuchowy i jeżeli później zdecydujemy się na operację i na przykład wszczep implantu ślimakowego, jeśli jest taka potrzeba i taka ochota opiekunów rodziców, to wtedy właśnie będziemy już na znacznie lepszej pozycji, bo ten nerw jest stymulowany, a jeżeli nie będziemy nosić aparatów słuchowych i nie będzie ten nerw stymulowany, nawet jak nie widzimy efektów, to niestety efekty później przy implancie mogą być znacznie gorsze. Także zdecydowanie nosimy i tak aparat słuchowy, i tak z niego korzystamy, nawet gdy nie widzimy efektów. No dobrze, a jeśli chodzi o inne wady słuchu, czyli być może jakieś głębsze, ale takie wiecie, jeszcze teoretycznie efekty powinny być bardzo dobre. siedemdziesiąt decybeli niedosłuchu, hmm, powiedzmy na wszystkich częstotliwościach, nie ma reakcji dziecko za bardzo, hmm, dlaczego? Być może jest ten aparat źle ustawiony. Oczywiście może to być złe ustawienie z powodu tego, że po prostu protetyk gdzieś tam przez przypadek źle to ustawił, ale też może być tak, że my gdzieś przełączyliśmy, dziecko przełączyło, bo miało różne jakieś funkcje, Może mamy jakieś nowoczesne aparaty gdzieś tam, gdzie możemy sobie pewne rzeczy ustawić i coś sobie przestawiliśmy. Także na pewno, jeżeli nie ma reakcji albo są niewystarczające te reakcje, sprawdźmy ustawienia. Po pierwsze, żeby pójść jeszcze raz do tego protetyka słuchu, żeby sprawdził, czy wszystko jest w porządku, czy jest w porządku z jego ustawieniami i z naszymi tutaj działaniami z aparatem, bo coś mogło się jeszcze wydarzyć z naszej także strony. Także na pewno ustawienia są kluczowe, jeśli chodzi o odbiór dźwięków. Oczywiście bardzo ważny jest też sam sprzęt. Są sprzęty znacznie jakby z wyższej półki, jeśli chodzi o ich możliwości i działanie, średniej oraz tej hmm, takiej niższej, która ma mniej możliwości. I nie chodzi tutaj o takie nasze bajery, chociaż też, że tu jakiś wodoodporny, tu jakieś podświetlane coś, no nie do końca. Chodzi przede wszystkim o dopasowanie, o parametry, o możliwości tego aparatu takie techniczne, które naprawdę są bardzo istotne, szczególnie jeśli chodzi o dzieci. To już tak bardzo, bardzo, chociaż o dorosłych tak samo. Także też dobry aparat słuchowy, ale nie ma czegoś takiego, że jest jeden aparat słuchowy dobry, bo każdy aparat słuchowy jest przeznaczony do innego rodzaju niedosłuchów. Jak mamy lekki niedosłuch, to aparat dla dziecka z lekkim niedosłuchem będzie inny niż dla dziecka z niedosłuchem głębokim. Także nie ma jednej marki, jednego aparatu, że o ten jest najlepszy na rynku. Każde dziecko, każda osoba to inny przypadek i dobieramy do tego przypadku przede wszystkim do głębokości słuchu, tej wady słuchu, ale także do funkcjonowania, ponieważ dorosły jeden będzie potrzebował mnóstwa bajerów, bo potrzebuje ich, bo chce się przełączać na telefon komórkowy i tak dalej, korzystać i to jest bardzo ważne dla niego, a jakaś starsza osoba, która niekoniecznie w ogóle jest z technologiami tutaj obeznana, to może w ogóle tego nie potrzebuje i nie ma co, żeby miała takie możliwości, bo, bo nie ma takiej potrzeby, a ważne jest coś innego, na przykład dla niej, żeby był koniecznie, nie wiem, miał kolor taki jak skóra, czy włosy, czy cokolwiek, żeby był, nie wiem, najmniej rzucający się. Każdy ma swoje priorytety. I jeszcze jedno. Dlaczego aparat słuchowy może nie działać? Banalna rzecz, ale ważna. Może być rozładowany lub i może być zanieczyszczony lub mieć jakąś awarię. I bardzo często dzieciaczki do mnie przychodziły i widzę, że coś słabo funkcjonują. Jakoś tak wcześniej były reakcje, teraz nie ma i co się okazuje? Na przykład w jednym aparacie nie ma baterii, to znaczy bateria już nie działa. I na przykład nie zauważyliśmy, bo długie włosy migających diod lub nie były ustawione, żeby sygnalizowały Lub też nawet baterie jak baterie, ale często zapchane i właśnie wybrudzone gdzieś tam, uszkodzone delikatnie aparaty. Właśnie jakby to nie miga wtedy, nie pokazuje nam, że o, bateria się skończyła, albo nie myślimy sobie, że aha, bateria się skończyła, bo to już jest tam, minęło ileś tam godzin, tylko właśnie może się okazać, że one są zanieczyszczone i przez to właśnie niestety nie działają poprawnie. Także pamiętajmy o tym, żeby po pierwsze myśleć o tym, jaką mamy wadę słuchu i jakie mamy możliwości. Po drugie, wybrać dobry aparat, dobrze go ustawić, to jest klucz, oraz cały czas sprawdzać ustawienia, a także, żeby dbać o niego, o jego czystość, o to, czy właśnie woskowina się nie dostała, jakaś wilgoć, czy baterie nie są rozładowane. Dlatego aparat może nie działać lub może działać. Do zobaczenia w kolejnym filmie w niedzielę o siedemnastej.